Już zacząć. Nie tak dawno informowaliśmy o tym, że prezes Rady Ministrów podpisał zarządzenie w sprawie przekazania wojewodzie wielkopolskiemu środków finansowych w kwocie 480 tysięcy na zakup ambulansu systemowego dla Szpitala Powiatowego w Szamotułach, a już dziś mamy przyjemność gościć właśnie w Szamotułach pan wojewoda, państwo parlamentarzyści i wspólnie podpisywać tę umowę. Myślę, że już o szczegółach, jak to ważne dla bezpieczeństwa mieszkańców regionu, jak ważna jest ta umowa i ta inwestycja w ten sprzęt, opowiedzą nasi goście. Są z nami, wspomniałem, wielkopolscy parlamentarzyści, pani Marta Kubiak, pan Krzysztof Czarnecki, wojewoda wielkopolski, pan Michał Zieliński, jest z nami pani
Przy okazji dzisiejszej chciałem bardzo serdecznie podziękować zarówno panu dyrektorowi, całej dyrekcji, a przede wszystkim wszystkim pracownikom za te ostatnie miesiące, bo te ostatnie miesiące były szczególnie trudne z mojego punktu widzenia jako osoby, która zaczęła pełnić funkcję wojewody z końcem stycznia, a już w marcu mieliśmy apogeum pandemii i bardzo dziękuję za poświęcenie, za zaangażowanie, za tą stałą gotowość do współpracy z Urzędem Wojewody, który był bardzo ważnym systemem tutaj i bardzo ważnym elementem ochrony zdrowia w tej części Wielkopolski. I wiem, że to nie były łatwe decyzje, że wymagały również sporo rozmów, ale też i przeorganizowania też sposobu działalności szpitala. Tym bardzo dziękuję, bo to naprawdę był przede wszystkim duży sprawdzian dla samego szpitala, ale też przede wszystkim była to ogromna pomoc i też te miejsca przeznaczone dla pacjentów covidowych stwarzały to bezpieczeństwo, które było w ostatnich miesiącach bardzo, bardzo potrzebne. Bardzo też dziękuję za wielkie zaangażowanie w proces szczepienia. Tak? Dwa punkty, które są w powiecie szamotulskim, powszechne szczepień obsługuje szpital powiatowy. Tym bardziej wielkie, wielkie jeszcze raz podziękowanie. W 2019 roku był to tomograf. Teraz z Agencji Rezerw Materiałowych dawniej, czy Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych został przekazany 3-tonowy zbiornik na tlen. To już w szpitalu zostaje. W ostatnim czasie też zostało przekazane z funduszu covidowego ponad 300 tysięcy na Na budowę instalacji tlenowych, tutaj z rampą tlenową. I tutaj pani poseł podpowiada, że łóżka też były przekazane. Także to są wszystkie elementy, które składają się na to, że ta współpraca jest dobra, jest też zauważalna, tak, z punktu widzenia zarówno Urzędu Wojewody, ale też i premiera Mateusza Morawieckiego. Tym bardziej ten wniosek, który tutaj dyrekcja złożyła, którą całym sercem popierała pani starosta, został tak szybko przez pana premiera rozpatrzony i te 480 tysięcy na zakup nowej karetki typu P stał się faktem i to dofinansowanie jest praktycznie już niedługo będzie skonsumowane. Tak pan dyrektor mówił, że wszystkie działania zostały poczynione, żeby dokonać zakupu tej karetki, więc bardzo się cieszę, że szpital powiatowy wzbogaci się o tą karetkę. Wiem, że będzie ona stacjonowała we Wronkach, tym bardziej korzysta cały, cały, cały powiat. Tym bardziej się cieszę i jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję panie dyrektorze, na pana ręce składam te podziękowania i panie starosto za to, że podczas wszystkich rozmów, które prowadziliśmy w tym czasie, nie było słowa nie, po prostu tylko było tylko kiedy. <laughs> Bardzo dziękuję.
Panie wojewodo.
Ja może krótko, panie wojewodo, krótko.
Proszę bardzo, panie starosto.
Dzisiejszy dzień na pewno przejdzie do historii powiatu. Pierwsze dofinansowanie, które podpisaliśmy rano. Teraz kolejne dobre wiadomości dla naszego szpitala powiatowego. Tutaj gospodarzem jest pan dyrektor Pawelczyk, on na pewno więcej będzie na ten temat mówił. Ja się cieszę, że z nami jest także przedstawiciel pana wojewody w Radzie Społecznej, pani Maria Przybylska, która też wsłuchuje się w potrzeby i też jest tutaj dobra i znakomita współpraca między nami. Dziękuję za tą współpracę, za to, że możemy o każdej porze dnia do pana wojewody zadzwonić, porozmawiać. Zawsze mamy odpowiedź i liczymy na dalsze takie traktowanie naszego powiatu. A teraz oddam głos panu dyrektorowi.